Cześć wszystkim, jak się macie, z tej strony ZuraffPL, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy FIFA czternaście Ultimate Team, droga do chwały, sezon online. Cóż, nie wygląda to zbyt ciekawie, bo siedzimy w lidze trzeciej, zostało nam sześć meczów, a mam tylko trzy punkty. Muszę wygrać trzy mecze na sześć, żeby utrzymać się w tej lidze, a w ogóle uratować się przed spadkiem. No cóż, nie będzie to łatwe. Ja sobie tam chyba zmienię jedne stroje i zaraz widzimy się na boisku. Dalej gram składem z Ligi B B V A. Jedynie tylko ściągnąłem za wolnego Patryka Eberta i wsadziłem Bangurę, dziewięćdziesiąt jeden tempa. I to właściwie wszystko, co można o nim powiedzieć ciekawego. Wzrostu nie ma za dużego, ale przede wszystkim potrzebny mi jest tutaj szybki skrzydłowy, szybki pomocnik. <clears throat> Dobra, jak mówiłem, zmienię sobie jedne stroje i widzimy się na boisku. <clears throat> Dobra, mamy, mamy przeciwnika na ten mecz. Zagramy sobie strojami Galatasarayu. Ekaterine, Ekaterinburg. No zobaczymy, to będzie chyba Liga Rosyjska. A może tylko taka zmyła, nie, Liga Niemiecka, bo Joachim Löw, Mandzukic, Lewandowski, Kroos, Schweinsteiger, Thomas Müller, Roy, znowu Alaba, Dante, Benatia, Lahm i Neuer, czyli właściwie głównie Bayern Monachium. No, zobaczymy, czy tak uznany team zawodników takich Krychowiak do Trochowskiego i Trochowski Niemiec. I bez gol Giovanni dos Santos w czternastej minucie strzela z dobitki na jeden do zera. Trochowski próbował po ziemi pokonać Neuera, ale mu się nie udało. Dos Santos to dobija. Tutaj troszkę niefortunnie się odbiło od obrońcy po obronie Trochowski, po obronie Neuera, no i piłka trafia do siatki. Mamy jeden do zera. Ekata, Ekaterinburg. <clears throat> Bangura. Mamy jeden do zera. Po pierwszej połowie Ekaterinburg nam tutaj większe posiadanie piłki mam troszkę, no i więcej strzałów. Wszystkie cele. Tylko przeciwnik jakoś tak ciężki do pokonania w obronie. Eduardo Vargas.
I bramka Eduardo Val, to Trochowski w sześćdziesiątej drugiej minucie strzela bramkę, przepraszam, techniczną Neuerowi. Ładnie tutaj zszedł do środka i technicznie uderzył prawą nogą. Neuer pokonany. Trochowski dwa do zera. Pięknie się ten mecz układa. Błąd Ansaldiego po raz kolejny. No i bramka z główki Lewandowski w sześćdziesiątej dziewiątej minucie. No to w końcu się musiało tak skończyć. Ansaldi musi bardziej pilnować się na lewej stronie, bo tutaj Thomas Miller. Piłka do Mandżukicia. Mandżukić. Mandżukić do Neuera. I trzy do dwóch. Mario Mandżukić, błąd Neuera. trzy do dwóch. Neuer popełnił błąd. Mandżukić mu zabiera piłkę i jest trzy do dwóch. Czy tam trzy do jednego. trzy do jednego podwyższamy prowadzenie. Ekaterina Burg. Mathieu. I proszę bardzo, Mario Mandżukić. I bramka! Mario Mandżukić w osiemdziesiątej trzeciej minucie pomawia znowu Balotellego na cztery do jednego. Mario Mandżukić. Ładna piłka na dojście. Mandżukić uderzył. Nie dał Neuerowi szans zewnętrzną częścią stopy. cztery jeden. I Piotr Trochowski. Mathieu wykonuje i będzie bramka Mascherano w osiemdziesiątej piątej minucie. Javier Mascherano <clears throat> po dośrodkowaniu Mathieu na krótki słupek Neuerowi posyła tą bramkę na pięć do jednego. Trochowski. I bramka Vargas w dziewięćdziesiątej minucie sześć do jednego. Proszę bardzo, dołożyliśmy przeciwnikowi. Trochowski do Vargasa i jest bramka z główki. Czyli tak jak tu lubimy strzelać w FIFA czternaście. I jest bramka Mario Mandżukić. W dziewięćdziesiątej minucie strzela gola. Jeszcze leciutko. I potem przytula się z powietrzem. Mandżukić pokonuje Neuera siedem do jednego. I koniec meczu. Wygrywamy siedem do jednego.
Dos Santos, Trochowski, Mandżukić, Mandżukić, Mascherano, Vargas i Mandżukić. Hat-trick Mandżukicia w tym meczu. Chociaż dostał na początku żółtą kartkę i mocno cofał się do obrony, ale się udało. dziewięć siedem Mandżukić, osiem osiem Vargas, dziewięć pięć Trochowski, osiem zero Bangura, Dos Santos, Krychowiak siedem, Mathieu dziewięć pięć, no bardzo dobrze mecz rozegrał. No Ansaldi niestety, ale za dużo razy puszczał i błędy popełniał. W pierwszym meczu mamy kolejne trzy punkty, jeszcze pięć meczów przed nami, no wizja utrzymania się jeszcze jest do zrealizowania, awansu również, jakby się udało wygrać wszystkie pięć meczy. No, to za chwilę widzimy się w meczu numer dwa. Przed nami przeciwnik na kolejny mecz, Krasny Berek, no versus Żurawinios F C. Zobaczymy, co oni mają. Stroje Manchesteru City i logo Manchesteru City na napadzie Sturridge, Eto'o, Rooney, Özil, Lampard, Vermaelen, Vidic, Terry, Walker, Evra i na bramce Joe Hart. No ciekawy skład z pięcioma obrońcami. Eto'o i Sturridge, bardzo przyjemny napad, muszę tak to powiedzieć. Na pewno. Ładna piłka do Mandżukić, do przodu! Proszę bardzo, Mandżukić, a teraz Vargas. Ajajaj, Vargas tak spierdzielił po ziemi, no nie. Nie, tak nie może być, Vargas, to nie mogło się zdarzyć. Edu Vargas, no tym razem Dos Santos. Nie, no prawdę, naprawdę Dos Santos tego nie wsadził. I bramka! W końcu Bangura jak strzelił. Proszę bardzo, w czterdziestej czwartej minucie Bangura, ale prawy pomocnik. Tutaj odpowiedź od razu zasadził. Jest! W końcu Bangura, ale wymęczony ten gol, naprawdę ciężki mecz. To jest ciężki mecz. I koniec pierwszej połowy wynikiem jeden do zera wygrywamy ten mecz. Stroje Galatasarayu przynoszą nam szczęście, trzecie stroje. Jest dobrze. Bangura tutaj ładnie się wepchnął, jak walnął. Wsadził pod poprzeczkę. Trochę przesadziłem z siłą strzału, ale jakoś wlazło. <clears throat> No dobra. <clears throat> Pierwszy gol padł dla nas. Mandżukić nie w tą stronę.
No i bramka niestety, Sturridge z lepszej nogi w pięćdziesiątej piątej minucie strzela nam bramkę wyrównującą. <clears throat> Daniel Sturridge. Jeszcze jego markowy ruch fala. Tak jest, no niestety tutaj zasadził nam. I bramkę niestety. Bramkarz wyłapuje tą piłkę. Rodrigo z tyłu. To Trochowski próbował chyba. Edu Vargas. Oj. I prawie tak jest. Krychowiak, Grzegorz Krychowiak w dziewięćdziesiątej minucie na dwa do jednego. Bohater tego meczu, jak przysolił. Przy ziemi mocny strzał. Uderzył i Krychowiak wbija to do bramki. Krychowiak nafutrowany treningiem plus sześć do wszystkiego. I koniec meczu. Wygrywamy dwa jeden po golu Grzegorza Krychowiaka. <laughs> Wspaniałe uderzenie. Grzegorz popisał się i pokonał Joe Harta. Krychowiak w dziewięćdziesiątej. Pięknie. Grzegorz Krychowiak osiem dwa. Wspaniała praca w defensywie. No na przodzie niestety Rodrigo się lepiej spisał niż Mandżukić. Trochowski naprawdę nieźle. No i Mathieu, filar obrony. Ter Stegen, no nieźle. Nieźle, czterysta dwadzieścia pięć monet, przede wszystkim trzy punkty zbliżające nas do ukochanego utrzymania się, dziewięć punktów, cztery mecze. Wygramy jeszcze jeden i mamy utrzymanie w trzeciej lidze, nie spadniemy. Fajnie by było. No to zaraz widzimy się w meczu numer trzy. Mamy przeciwnika na trzeci mecz, mam nadzieję, że się połączy. Kaliga, bis. No, dajesz. Stroje Liverpoolu. Chyba kolejny Rosjanin. Bis. A jaki skład? Oczekiwanie na przeciwnika. Benzema, Lewandowski, Kroos, Reus, Griezmann. Czyli połączenie znowu niemiecko-hiszpańskie. Ter Stegen na bramce. O, ładnie. Lewandowski, tylko jeszcze nafutrowani. A ja Krychowiaka zapomniałem nafutrować. Jest, to jest kiepsko. Grzegorz bez futra to Grzegorz bez futra. Może być Mathieu. Mathieu i główka i ponad bramką. Niestety Mascherano, kapitan zespołu. Dośrodkowanie z lewej nogi Mathieu. Mascherano ponad bramką.
Oj, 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 błąd Benzema z główki w pięćdziesiątej ósmej. <coughs> Źle to zrobił Ter Stegen. Niepotrzebnie nim wychodziłem. Gdybym nie wychodził, miałbym szansę to wybić. A tak. I główka, i gol, Edu Vargas, proszę bardzo. Edu Vargas w sześćdziesiątej trzeciej minucie, a czas na chyba zmiany. Ładna piłka i Vargas główką pokonuje Ter Stegena. Koniec meczu i przegrywamy dwa do jednego. No Toni Kroos nas załatwił tym razem. Benzema w pięćdziesiątej ósmej, Vargas w sześćdziesiątej trzeciej i Toni Kroos osiemdziesiąta trzecia minuta. Ale ciężki mecz, był przeciwnik godny, Ter Stegen osiem dziewięć, Mascherano się nie popisał, no Krychowiak bez futrowania też nie za bardzo, siedem osiem Rodrigo Santos, pięć cztery Jesse Rodriguez, osiem pięć tutaj. Royce też tutaj szalał na prawej stronie, ale mój Ter Stegen dostał zawodnika meczu. No cóż, przegrywamy dwa jeden, zostało nam trzy mecze i trzy punkty do zdobycia, do utrzymania. Nawet jest jeszcze szansa, jakbym wygrał wszystkie trzy, mieć osiemnaście punktów na awans, też jest szansa, ale to w następnym odcinku się rozstrzygnie, czy się utrzymam tylko, czy też awansuję do Ligi Drugiej. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, do zobaczenia i cześć, pa pa!